Cześć wszystkim, bardzo miło mi Was powitać na moim kanale. Ja jestem Agnieszka Soborenko i dzisiaj będę przeprowadzała dla Was test. Test mianowicie będzie dotyczył włosów i użyję do moich włosów koloryzującego sprayu do włosów. Jest to wiosenna zieleń. Jest to kolor jednodniowy, czyli możemy go sobie spokojnie zmyć tego samego dnia przy pomocy wody i szamponu. I jest to firma Venita. Ja wybrałam taki kolor, jak Wam już mówiłam. Jest to kolor zielony, wiosenna zieleń i zaraz go będę nakładać na włosy. Zanim będę go nakładać na włosy, muszę tutaj wspomnieć, że dobrze jest sobie podłożyć jakiś ręcznik. Ja tutaj mam ręcznik i zaraz go sobie nałożę na ramiona. Taki mam ręczniczek. Troszkę już ręczniczek niepotrzebny, więc można go wykorzystać właśnie do filmu. Po naniesieniu tego koloru na włosy najlepiej zabezpieczyć go lakierem do włosów. Ja na moich włosach blond mam tutaj jeszcze pozostałości e, koloru różowego z ostatniego filmu. Podlinkuję Wam ten film e, w opisie, gdzie używałam odżywki koloryzującej i szamponu koloryzującego do mycia włosów. I jestem bardzo ciekawa, jak ten kolor jednodniowy, dzisiaj, które, którego dzisiaj użyję, wyjdzie na tych różowych włosach. Spray koloryzujący nakładamy na suche włosy, więc zaczynam. Oczywiście przed rozpoczęciem trzeba wstrząsnąć opakowaniem. Dobra, myślę, że wystarczy. Ok, robimy. Teraz za bardzo nie wiem, od której strony mam tutaj zacząć, żeby to dość tak, dość tak fajnie wyszło. Czekajcie, bo tutaj nie będę widzieć za dużo. Jeszcze wstrząsnę dla pewności. Ok, i działamy! Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mam się co martwić, bo i tak to zmyję dzisiaj. Wow. O, no, poleciało mi na włosy. Na czoło. Nie na czoło, tylko, znaczy nie na włosy, tylko na czoło, bo na włosy to dobrze, że poleciało, tylko na czoło. Ale już sobie to wycieram. Ok, już sobie to wycieram. I lecimy dalej. Czekajcie, muszę sobie to jakoś chwycić. Bo tak chcę fajnie zrobić te odrosty.
Nie no, super. Czekajcie, jeszcze tutaj. O, ładnie. O, <coughs> ale wiecie co, naprawdę to śmierdzi. <coughs> Leciało mi do buzi. A, jakie to zimne. Patrzcie, cieknie mi na czoło. <laughs> Muszę to wytrzeć. Dlatego dobrze właśnie to zabezpieczyć lakierem. Okej. Czyli powycieram. Tutaj to tak za wiele nie widać, ale no, coś tam jednak widać. To się trochę tak zmieszało z tym moim kolorem różowym. Boże, wiecie to jak to śmierdzi? Znaczy śmierdzi, no, no po prostu no jak spray, tak? No to jest normalne, jak spray. Nie wiem ile tam jeszcze tego zostało, bo to jest takie małe opakowanie. A chciałabym, żeby był taki naprawdę fajny efekt, wiecie? To może sobie tutaj maznę. Tutaj to, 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 to. Ten róż. Czekajcie bardziej, żeby mi tutaj nie poleciało na bluzkę. To się troszkę owinę. Czy mi to tutaj już nigdzie nie leci? Ten zielony, czekajcie. Jeszcze się wytrę. O, żeby mi to gdzieś tutaj nigdzie nie leciało. Dobra. Teraz tak. Bardziej te włosy tak boczkiem, żeby się nie pobrudzić. I słuchajcie, chyba zamknę oczy, bo boję się, że się, mm, że sobie walnę w oko i wtedy będzie nieciekawie. Oj, powiem Wam, że no coś jest, coś jest, ale <coughs> Boże, ten spray, masakra. Że ja sobie te włosy tak podłożę pod rękę i działamy. Ale przynajmniej tutaj widać trochę, no, nawet trochę bardziej. Może bardziej ja to zrobię oddali, w oddali od, yy, od buzi, bo po prostu nie mogę, zatyka mnie od tego sprayu, wiecie? O, teraz jest coś ładniej. Całą rękę mam zieloną! To może ja to wytrę jeszcze. O jocie, patrzcie na to. Yeah. To jest ręczniczek.
No i wiecie co, no jest trochę tego zielonego, nie? Jeszcze tutaj. O, czuję, że powietrze leci, wiecie? Wiem, że to jest kolor zmywalny, ale po jednym razie, ale masakra. Żenujące. Jednym słowem to jest żenujące. Powiem Wam szczerze. <clears throat> Znaczy ja nie mówię, że ten produkt, produkt jest zły, tak? Bo może przesadziłam. No nie jest najgorszy, okej? No nie, nie jest najgorszy, bo jednak ma tam jakieś swoje właściwości, jednak pojawia się na tych włosach, jakby nie było. No jest ten zielony, no okej, ustalmy sobie to. Jest ten zielony, ale no to się strasznie brudzi. Trzeba lakierem zabezpieczać i w ogóle ładować tego wszystkiego na te włosy. No jest, jest to fajne, że jednak to się zmywa po jednym razie. Całe szczęście, całe szczęście, ale no jak to mówić, jak to powiedzieć, no dupy nie urywa. Przynajmniej nie mnie. <laughs> Okej. Dobra. Więc tak to się prezentuje. A, nawet nie swędzi, nie wiem jak się podrapać, bo mam takie brudne ręce. Hmm. Dobra, tak to wygląda. No i tyle, no cóż. Dobra zabawa dla dzieciaków. Tak naprawdę na jakieś przedstawienia czy jakieś festyny. To jest bardzo dobre. Pod tym względem to jest naprawdę dobre dla dzieciaków, pod nadzorem oczywiście osoby dorosłej, jak najbardziej. Ale no cóż, no dla mnie, no sorry, ale to nie. Odpada.